Było nas trzech, w każdym z nas inna krew, lecz przyświecał nam wspólny cel. Jaki cel mamy? Słuchajcie, jedziemy do Włoch nad jezioro Garda. Po drodze będziemy mijać Czechy, Austrię, objedziemy Włochy. Wracając zahaczymy Słowenię, Węgry i Słowację. I z powrotem do Polski. Miejmy nadzieję, że nam się uda wypad. Wypad będzie na 6, może 7 dni. Zapraszamy na dzisiejszy odcinek.
Jest 27 sierpień. Stan przebiegu przed wyjazdem do Włoch 65 684 km.
Jest kolejny dzień, 28 sierpień, godzina 6:03. Jesteśmy w Częstochowie na ulicy Wejherowskiej 65. Znaleźliśmy bardzo fajny nocleg, tani nocleg. Za trzy osoby zapłaciliśmy 200, nie wiem, 7 zł. Aktualności, aktualności, aktualności. W tym momencie znajdujemy się w Austrii, przy jakimś Burger Kingu, restauracja. Kierujemy się w stronę jeziora Attersee. W okolicy tego jeziora będziemy szukać noclegu. Przenocujemy, aby jutro od samego rana cieszyć się widokami Alp. Także dopiero jutro zaczną się fajne widoki i jakieś ujęcia, które można fajnie uchwycić, myślę, że na kamerę. Bardzo fajny hotelik z klimatem. Może nie są tu jakieś warunki och i ach, ale jest bardzo fajnie. Naprawdę. Super jest. Bardzo tanio nas wyszedł ten hotel. Widać, że naprawdę fajny klimat jest zrobiony. A tutaj mamy nasz pokoik. Porozkładaliśmy się trochę. Kaski, ciuchy. Jedno łóżko. Tutaj dwa. Oczywiście rum. Bez rumu się nie ruszamy. Łazieneczka. Prysznic. Wszystko jest to, co potrzeba. Kibel, umywalka. Może uda mi się wyjść, to pokażę wam. No ten hotel ma świetność pewnie już za sobą dawno. Ale pokażę wam. To jest wyjście. Tu kiedyś jakiś taras musiał być, tak? Pokażę wam.
O, były kiedyś korty tenisowe. Basen, póki co jeszcze woda jest, jakieś oczko wodne. Nieźle, naprawdę. Wiecie co? Poznajemy całą historię tego domu. Zobaczcie, tu jeszcze garbusik stoi. To jest ten basen. To jest rok 1975. I co się okazuje, że chyba ta pani właścicielka to jest jakaś słynna tenisistka. Może ktoś z was poznaje tę kobietę, ale zaraz wyjdziemy na zewnątrz. Ale ten dom po prostu cały jest z historią, spójrzcie. Cała historia jest. Mega, bardzo fajnie to wygląda. Lubię takie klimaty. No i szary. Naprawdę mega, bardzo fajnie jest. Puchary, tak, to musi być tak, zobaczcie. Puchary. To pewnie wszystko wygrane puchary. Chyba tenis. 1978. Poranek przywitał nas bardzo ładną pogodą. Miało padać. Tak to jest, jak w górach się zmienia szybko pogoda. Ale ciągną jakieś chmury, może coś tutaj jeszcze nam psuje szyki. Ale póki co słoneczko ładnie świeci. Jest 7:20. Trochę nam się ten wyjazd dzisiaj opóźnił, ale pakujemy się i startujemy. Motorki zaparkowane pod Attersee. Idziemy nad jeziorko i może uda się wykąpać. Jak widzieliście, pogoda nam nie dopisała. Musieliśmy się ubierać pod mostem na autostradzie. A jak się ubraliśmy, to przestało padać. O, i te robaki też są tutaj. Robaki, ślimaki. Gośka mówi na nie ze mną, że to chińskie. Ja pierdzielę, ale woda czysta.
Mega. Szukamy plaży miejskiej. Nie no, jest fantastycznie. Spytaliśmy się pani, która przychodziła z psem, gdzie tutaj możemy się skierować. Pani Sylwia nas wpuściła na takie... no nie wiem, chyba to jest prywatny teren. No i tutaj będziemy mogli sobie wejść do wody, zanurzyć się. No i już głowę pod wodę wsadzę, to powiem, że nurkowałem w Attersee dla kolegów z klubu nurkowego. Tama. <laughs> Yeah. Nurkowanie zaliczone. Woda jest ciepła, naprawdę, rewelacja.
Pogoda zajebista.
Słuchajcie, woda tutaj jest bardzo czysta, ale tutaj jest akurat zmącona. Widzicie, jakie fale są, ale jest rewelka, rewelka. Już teraz wiem, dlaczego ode mnie z klubu Skalar przyjeżdżają tutaj nurkować.
Idziemy nad wodospad tak zwany kropelkowy. Motory zostawiliśmy na początku tej drogi szutrowej. I dochodzimy chyba do tego wodospadziku. I jesteśmy dokładnie tutaj. To ten wodospad kropelkowy. Ładnie wygląda. W samych gaciach, trudno. Ręcznika nie mamy. Przechodzimy przez potok. Ale fajnie zimna woda. Mega. Ale prąd ostry. O. Ale pięknie to wygląda. Super, dawaj Stefan. Woda jest tutaj mega, mega zimna.
Puszczam ten wjazd wam w przyspieszonym tempie, no bo co tutaj zanudzać moją powolną jazdą, ale popatrzcie na te widoki. Mega. Naprawdę ślicznie. Wyjeżdżając z tego tunelu, od razu jak skręcicie w lewo, macie sklep z pamiątkami i taką wystawę. Aktualnie mamy 8,8 stopni tutaj. In te domine sprawi. Jestem ciekawy, co to znaczy. Napis na to. Krzysiek słusznie zauważył, że ten przejazd jest zamykany. Zobaczcie, jakie drzwi. Mega.